Pieprzenie kotka przy pomocy młotka.
Panu Ryszardowi nerwy puściły. Jak mówi, w życiu widział niejedno, ale remontu drogi prowadzonego w taki sposób nigdy.
Ja widziałem bardziej bystre takie roboty drogowe, gdzie im szybko to szło fajnie, a tutaj jakoś tak, wie pan, <laughs> na pół gwizdka.
Remont ulicy Batorego ciągnie się od ronda przy trasie północnej do rogatek miasta. Trwa już ponad miesiąc.
Te prace, które są wykonywane, dotyczyły głównie wykonania robót rozbiórkowych, wykonywania instalacji. Zostały wykonane poszerzenia na jezdni.
Zakres prac jest naprawdę spory. Na tym odcinku zostanie wymieniona nawierzchnia, łącznie z wykonaniem poboczy, oświetleniem i wprowadzeniem bezpiecznych przejść dla pieszych. Większość zielonogórzan wie, że żeby było lepiej, potrzeba czasu.
No przecież trzeba to zrobić, nie? No to jakie pretensje? To jest coś.
Takie argumenty do pana Ryszarda nie trafiają.
Ani jak iść, wszystko tam lasem trzeba do Somu, czy gdzieś idziemy na przystanek nawet. No jest, problem jest no i to duży.
Jak słyszymy w magistracie, póki co prace idą praktycznie zgodnie z harmonogramem, ale potężne ulewy sprzed dwóch tygodni i ostatnie dokuczliwe upały nieco pokrzyżowały plany drogowcom. Jak bardzo? Tego na placu budowy nikt nie chciał dziś skomentować. Na miejscu nie było kierownika budowy.
Jeśli warunki pogodowe tutaj nie będą płatać żadnych figli, inwestycja powinna zakończyć się w terminie.
To wyremontowany odcinek ulicy Batorego od wiaduktu do Nowego Ronda. Kolejny odcinek został bez zmian, ale na tym fragmencie natychmiastowe inwestycje w poprawę infrastruktury nie są potrzebne. We wrześniu ukończony zostanie ten odcinek drogi. Koszt remontu to cztery i pół miliona złotych.